Bardzo dziękuję za przypomnienie tych form życia, które posiadamy. A więc ciało. Szczególnie dziękuję za psychiczne życie, dzisiaj szczególnie eksponowane. To jest podziękowanie profesorowi. Pytań dla niego jest tu bardzo dużo i dziękuję i cieszę się, że będę mógł przeczytać, bo to będzie jeszcze dokładniejsze. Dziękuję za trzecią formę życia duchowego, którą proboszcz tutejszy, ksiądz doktor Leszek, przedstawił z punktu widzenia wiary. Pokarm. To są narzędzia ducha, sumienie, wola Boga, rozum, prawda, wola, dobro i serce to jest miłość. I Słowo Boga jest nastawione na tego ducha. To jest forma naszego życia. A ja chcę mówić o jeszcze jednej formie naszego życia, a jest to świętość. I chcę mówić o pokarmie świętości. I prośba chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj w ustach dziecka Bożego, nie człowieka, ale dziecka Bożego. To jest prośba o ten chleb, o którym słyszeliśmy, i o ten chleb, który chcę wam przedstawić, przypomnieć, bo wy to wszystko doskonale wiecie. Forma życia, świętość. Otrzymujemy ją w czasie Chrztu Świętego. I to życie wymaga pokarmu. Ono ma nieustannie wzrastać. Mamy takie cztery krótkie kronikarskie zapisy ustanowienia tego pokarmu. Najstarszy zapis pochodzi od Pawła. On w liście do Koryntian pisze, że otrzymałem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, której miał być wydany, wziął chleb i dzięki uczyniwszy połamał i rzekł, to jest ciało moje za was wydane. Czyńcie to na moją pamiątkę. Paweł nie był w wieczerniku, a Pan mu to przekazał. I pisze Paweł dalej o kielichu krwi, ale zaznacza, dlatego kto spożywa chleb lub pije kielich pański niegodnie, czyli pokarm święty, winien staje się ciała i krwi pańskiej. Niech przeto baczy na siebie samego, spożywając ten chleb i pijąc z tego kielicha. Kto bowiem spożywa i pije, nie zważając na ciało pańskie, wyrok sobie spożywa i pije. Paweł jasno sygnalizuje niesamowicie wielkie ryzyko niegodnego przyjmowania Komunii Świętej. Tysiące razy lepiej nie spożywać ciała pańskiego, aniżeli spożywać niegodnie. To jest Paweł. Taki sam krótki opis, tylko bez tego ostrzeżenia przekazuje Mateusz, Łukasz i Marek. Nie przekazuje go w ogóle Jan. I to jest bardzo istotna rzecz. Ci ewangeliści mówią o rozmnożeniu chleba dwukrotnym. Raz 5000, drugi raz 4000 ludzi, ale też piszą o tym trzecim rozmnożeniu chleba, który trwa tutaj nieustannie. Tego chleba to jest ten stół, tego świętego chleba, do którego podchodzimy. I ciekawe jest podejście Jana. On O swoim ciele i swojej krwi pod postacią chleba, pod postacią wina, mówi do kilku tysięcy ludzi po cudownym rozmnożeniu chleba. Jest to jego katecheza, która gorszy tych ludzi i większość odwraca się od niego. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, krew moja jest prawdziwym napojem. Kto pożywa moje ciało, ma życie wieczne. Perspektywa wieczności. To jest ta perspektywa, która jest przed nami, bo jesteśmy duchami stworzonymi i nieśmiertelni już teraz. I ten pokarm świętości. I jest przyszłość boska dla tych, którzy są święci, którzy są dziećmi Bożymi. I ludzka dla tych, którzy tego nie mają. A jaka jest ta ludzka? Może być miłosierdzie okazane tym ludziom i przygarnięcie ich, nie wiemy w jakiej formie. To sąd ostateczny w opisie, który przekazał Mateusz, jest widoczne. I może być jeszcze tylko ludzka wieczność. Z całą świadomością tego, że ja odpowiadam za to, że zrezygnowałem z wieczności szczęśliwej. To jest zapowiedź, ale w wieczerniku, który tak dokładnie Jan opisuje, nie ma słów ustanowienia Najświętszego Sakramentu, ale co jest? Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Przykazanie nowe. Nikt nie ma większej miłości, kto życie swoje oddaje za przyjaciół. Potem poznają, żeście uczniami moimi, jeśli będzie miłość wzajemna. A co to jest Eucharystia? To jest właśnie miłość wzajemna Chrystusa, który oddaje życie tutaj nieustannie za mnie. Ja mogę uczestniczyć, a On oddaje życie i staje się pokarmem dla mnie. A żebym uczestniczył w tym życiu, w którym On już uczestniczy.
To jest podejście świętego Jana, który kładzie nacisk na tą najwyższą formę życia. Jeżeli Bóg wybiera ludzi i należymy do wybranych, to znaczy do świętych. Otrzymaliśmy łaskę uświęcającą, to jest katechizmowe pojęcie, ale to jest ta świętość, którą tu na ziemi możemy stracić. Gdyby ludzie wiedzieli, co to jest za forma życia, oni nie wiedzą, co to jest człowiek. Dzisiaj to są karykatury człowieka. Nie wiedzą, co to jest człowiek. A kto wie, co to jest, kto to jest Syn Boga? A przecież przez chrzest zostałem Synem Boga, córką Boga. To jest ta perspektywa, która jest przed nami. I tu to, co powiedziałem, jest tak niezwykle ważne, ażebyśmy wiedzieli, że to życie Boże polega na miłości wzajemnej. Chrystusa do mnie, bo od Niego się miłość rozpoczyna. Chrystusa, który nas kocha. I wtedy chce jeszcze, abyśmy kochali siebie wzajemnie, ale razem z Nim i przez Niego i w Nim. I to jest święta miłość. Ludzka miłość, to my wiemy, że jest przemijająca i może zupełnie umrzeć, ale nie święta miłość. Człowiek może umrzeć, ale jego miłość nie zostanie zniszczona i Chrystus mi to ciągle na krzyżu przypomina. Ja mogę umrzeć, ale dla kogoś, a dla kogoś to znaczy z miłości. I to jest ta święta forma życia. Ja się zawsze zastanawiam, ale to tak. Jak matka w stanie błogosławionym, czyli w ciąży, podchodzi tutaj do Komunii Świętej, to ciało i krew Chrystusa wypełnia ją od czubka głowy, bo to wchodzi w nią. To nie ja to się przemieniam Nie on, nie ja się w niego przemieniam, tylko on się we mnie przemienia. Czyli to dziecko wtedy też ma ten święty pokarm. I ciekaw jestem, nie ma o tym mowy w objawieniu, jaki jest los takiego dziecka, które umrze bez winy matki, bo to już o tym nie mówię, ale matka spożywała Najświętszy Sakrament. Czy Pan Jezus, który już to dziecko karmił w łonie matki, czy Pan Jezus nie przygarnie tego dziecka tam jako swojego brata? To jest bardzo ważny element właśnie tej jedności, bo najpiękniej to nowe życie święte jest w obrazie dziecka w łonie matki, karmionego przez matkę. A tu Chrystus karmi mnie swoim ciałem i swoją krwią, ażebym miał udział w Jego życiu. To jest to, co chciałem powiedzieć, dlatego Paweł mówi, piszę listy do świętych. Ja mówię teraz do świętych, bo gdybyście nie byli świętymi, czyli ochrzczonymi, to by was tu nie było. W jakiej mierze sobie to uświadamiacie, to jest inna sprawa. Ojcowie Kościoła od razu mnie zaszokowali, kiedy mówili przy Komunii Świętej, podnosił i mówi: święte świętym, kto święty niech przystąpi, a kto nim nie jest, niech się nawróci. Czyli zostanie świętym i dopiero wtedy może podejść do Komunii Świętej. Pokarm dla świętych. Jeśli mówię, chleba naszego powszedniego daje nam dzisiaj, to proszę o ten materiał, który w rękach kapłana pod wpływem słów samego Jezusa, to jest ciało moje, to jest kielich nowego przymierza, kielich krwi mojej. Zamienia się. My dużo mówimy o objawieniu, natomiast równolegle jest ukrycie. I ta tajemnica ukrycia jest nieprawdopodobnie wielka. Dla mnie jest szokująca od wielu, wielu lat. Od seminarium już szokująca. Jak Bóg mógł się stać człowiekiem? Jak mógł ukryć to swój majestat boski w człowieczeństwie? Nikt nie wiedział, że syn Marii z Nazaretu jest synem Boga. Ukrycie majestatu całkowite. A jeszcze większe to wtedy, kiedy on, będąc synem Boga, święty, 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 i będąc człowiekiem, synem człowieczym, bo synem Marii, on pod postacią chleba się ukrył. Święty, Doskonały, sam pełne życie Boże i pełne życie człowieka ukryte pod postacią chleba. Ukrycie jest tą wielką tajemnicą Ewangelii. To nie tylko Boże objawienie, bo a ja tego nie rozumiem, tego nie rozumiem, tego. A rozumiesz to ukrycie? A rozumiesz to ukrycie? To, że ta Trójca Święta zamieszkała w twoim sercu i że Ojciec mówi do ciebie po imieniu, bo cię kocha miłością ojcowską, a że Chrystus mówi do ciebie po imieniu, bo jesteś bratem i siostrą Jego, bo Duch Święty się z tego raduje, bo tą miłością, ich miłością, ich, nie moją, ale przeze mnie, ich miłością może karmić innych. Patrzę na zegarek, dziękuję. Szczęść wam Boże.